Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym daily odcinku mnie na kanale i w kolejnym odcinku z Rise of Kingdoms. Dzisiaj jest przedostatni dzień eventów wigilijnych, więc postanowiłem, że dzisiaj wydamy te punkty, jeżeli chodzi o wspaniałe sanie. Mamy ich sto dwadzieścia cztery, jeszcze pewnie ich dozbieram. Jeżeli ktoś nie wie, to tutaj można zdobyć je z lśniącej gwiazdy. Mam tutaj dwadzieścia osiem na sto. Muszę bardziej o to zadbać, mam jeszcze jeden dzień, ponad jeden dzień, o to, żeby tutaj o to bardziej zadbać. Bo tutaj o niektóre rzeczy to tutaj jeszcze nie mam. Tu mam wszystko, tu jednak tutaj nie mam nic praktycznie. Tutaj troszeczkę rzeczy mam porobionych. Tutaj akurat też nic. Tutaj co trzeba zrobić? Pokonaj barbarzyńców. Akurat na barbarzyńców nie poświęcam czasu, a jak widzę tutaj ten exp, jaki można tutaj zyskać, pięćdziesiąt tysięcy punktów expa, to będę musiał się tym zająć jutro. E, dziękuję Wam za to, że cały czas rośniemy, e, że cały czas idziemy do góry, lecz jest jedna sprawa, która mnie niepokoi, że ja staram się dla Was jak najciekawsze te odcinki zrobić, a jednak duża część yy, ogląda tylko jakieś e, dwadzieścia pierwszych sekund. Jeżeli możecie mi odpowiedzieć, yy, napisać w komentarzu, co bym mógł zrobić, żebyście oglądali jakby dłużej te materiały, nie przewijali, e, tylko oglądali jakoś tak, chociaż do połowy, e, większość Was, to bym był bardzo wdzięczny za te porady, ponieważ chcę robić dla Was filmy i cały czas, żeby nasz się kanał rozwijał, bo ja tylko nagrywam filmy po to, żebyście Wy mogli oglądać e, i żeby się uczyć gier, żeby potem móc pomagać innym graczom. Dobra, smaki świata to tutaj cały czas jakoś tam to robię. Teraz widzę, że tu jest ramka, więc muszę się postarać to dokończyć. Jeżeli chodzi o smaki świata, to mam tutaj zrobione te dwie. Tutaj mam jeszcze resztę. Zobaczymy, jak będzie z czasem. To wtedy jeszcze zrobimy. Jeżeli chodzi o wspaniałe sanie, to tutaj jeszcze można ze zbiorów, z pokonywania barbarzyńców i tak dalej, i tak dalej odbierać. Widzę, że tutaj można odblokować za siedem tysięcy klejnotów albo za pięćdziesiąt złotych, no czterdzieści osiem złotych, ale nie mamy tylu klejnotów, żeby to odblokować. Zobaczymy, może jeszcze mi się uda, bo wydarzenie kończy się za ponad dwa dni. Dobra, teraz szybkie przeklikiwanko i zobaczymy, do którego poziomu nam się uda tutaj dojść. Przydają się sposoby klikania z czasów, gdy grałem w Minecrafta.
Siódmy poziom i na siódmym poziomie stanęliśmy. Tych poziomów jest dwadzieścia pięć, a więc muszę się pospieszyć. Jednak to jest spowodowane tym, że w lśniąco gwia-, lś, w evencie Lśniąca Gwiazda mam tak mało rzeczy zrobionych. Musimy tutaj więcej porobić tego. E, odbieramy nagrody. Tutaj pierwsze. Mam nadzieję, że tutaj uda mi się uzbierać te siedem tysięcy klejnotów, e, bo tutaj możliwe, że to się zwróci. Sprawdźmy, czy to się zwróci, jeżeli by mi się udało, e, na maksa zrobić tutaj ten cały event. Tutaj mamy pięćset klejnotów. E, tutaj mamy jeszcze gdzieś. Tutaj mamy już tysiąc. tysiąc, tysiąc, tysiąc. Tutaj będziemy mieli, e, tysiąc pięćset. Tutaj z tego co widzę mamy, e, czekajcie, tysiąc, tysiąc pięćset, dwa tysiące pięćset, e, dwa tysiące pięćset, trzy tysiące, cztery tysiące, cztery tysiące, tu już jest po tysiaku, czyli pięć tysięcy. I tutaj jest dwa tysiące, więc jeżeli by się udało nam calutki zrobić, e, to się nam zwrócą klejnoty wydane, a do tego jeszcze będziemy mieli wiele innych nagród, takich jak na przykład złote klucze, które by nam posłużyły do zrobienia openingu, e, który jest planowany. Tutaj zimową krainę na stałe możemy odblokować. E, z tego co pamiętam, gdzieś tutaj było można odblokować, e, zimową krainę. E, tutaj idźmy. Właśnie, tutaj tylko można. Więc będzie trzeba, będzie trzeba to odblokować. Muszę uzbierać te siedem tysięcy klejnotów. E, więc muszę tych barbarzyńców pokonywać i tak dalej, i tak dalej. Tutaj Złote Królestwo jest, e, które pewnie porobi jutro i wstawię wam, e, na odcinku, mm, za dwa dni, ponieważ jutro pewnie się pojawi odcinek z Albiona. E, mam nadzieję, że ciekawią was też te odcinki z Albiona. Staram się zrobić to tak ciekawie, e, tak najlepiej, żeby też interesowało osoby, które nie grają w tą grę. E, tak samo jak odcinki z Rise of Kingdoms. Słodkie przekąski, zrobimy tutaj tą scenę, potwierdź. Jeżeli chodzi o tą historyjkę, co tu trzeba zrobić? Bo zapominam, że cały czas tu są jakieś, y, zadania, żeby najpierw je zrobić, bo ja je robię tak pobocznie. Surowce odebrane w mieście sto tysięcy. Uda nam się? Tak, udało się. Dobra. Otwórz przyspieszenie i tam jeszcze do tych lśniących sań otrzymamy. Gdy kierujesz się w stronę bazaru, yy, zachodniego, twych uszu dobiega piękna melodia. Bazar górski.
Dobra, i tak szczerze te dialogi, o, tutaj jest Karol Wielki, zarządco, ty także zamierzasz tu spędzić popołudnie?
While away the afternoon too?
E, dobra, ale to akurat ja e, skipuję, tak szczerze, e,
Any more than
These.
bo tak w różnych gierkach, jak są takie sceny, e, to skipuję, się interesuję tylko e, nagrodami, jakby jakimi postaciami tu są, e, graficznie na to patrzę, e, lecz e, nie za bardzo mnie ciekawi e, tutaj te dialogi akurat, e, to mnie akurat mało interesuje, ale chociaż e, fajnie, że takie coś jest, bo widać zainteresowanie, jeżeli chodzi od strony gry.
What is it?
Thanks.
Na pewno to utrzymuje e, graczy, tak przynajmniej według mnie. Dobrze, to by było dzisiaj e, na tyle. Odcinek troszeczkę krótszy, ale myślę, że treściwy. Dlatego ja staram się robić te treściwe odcinki, żeby zachęcać do oglądania do końca, ale jeszcze raz przypomnę, tak jak na początku, jeżeli macie pomysł, jak tutaj uskutecznić to, żeby była większa e, oglądalność, dłuż, dłużej, żebyście oglądali, możecie napisać, jeżeli nie oglądacie na przykład do końca e, lub po prostu skipujecie, dlaczego skipujecie, e, co was takiego nudzi w tym e, odcinku, że to robicie, a jeżeli macie pomysł po prostu jak zaciekawić, e, to też chętnie przyjmę ten pomysł i postaram się go zastosować. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam tym, co oglądali od początku do końca. E, Jeżeli Wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę. E, No i przypominam o noworocznym, e, noworocznym e, streamie, który odbędzie się na Twitch T V slash ekwi czterdzieści cztery. Link do, te, do tego Twitcha, e, jak i do Discorda macie w opisie. Zapraszam, bo tam jest ogłoszenie, jak będzie wyglądał ten stream. Stream odbędzie się trzydziestego pierwszego grudnia. Będzie to stream przedłużany, gdzie można przedłużać followami, subami, e, donatami i innymi rzeczami. E, licznik startowy sześć godzin i możliwe, że po prostu się przedłuży kilka dni. To będzie stream imieninowy, więc dziękuję Wam bardzo, trzymajcie się i życzę Wam miłego wieczoru. Cześć!